Cześć, z pewnym opóźnieniem jednak wracam do Was z odpowiedzią, co to jest za wynalazek. Pewnie osoby spostrzegawcze już widzą, natomiast zdarzyło się rzeczywiście, że dwie odpowiedzi prawidłowe padły. Jedna za pomocą przybliżenia tego tutaj oto napisu na dole, który mówi o automat przyjmuje banknoty, ale dopiero po wyświetleniu komendy wprowadź monety lub banknoty. W przypadku doładowań za niższą niż wprowadzona kwota, to jest chyba zapisujemy Twoją kwotę i wpisujemy kwotę, za którą chcemy doładować. Przepraszam, trochę jest rozmazane. Po zrealizowaniu transakcji możesz otrzymać paragon lub resztę naciskając opcję. Automat na końcu operacji wyda wraz z paragonem resztę do jednego złotego. W przypadku chęci zgłoszenia reklamacji wciskamy raport. Wtedy dział obsługi klienta dzwoni pod doładowany numer. W przypadku braku monet do wydania resztę system przechowuje te informacje i przy następnym doładowaniu zostaje automatycznie zaliczony. I tutaj troszkę można się domyślać. Natomiast, moi drodzy, słuchajcie, no tutaj dwie, dwie odpowiedzi padły prawidłowe. Jedno to Radek właśnie przeczytał tą instrukcję. Drugi, o ile dobrze pamiętam, Paweł napisał o doładowaniu pre-paid. I tak w istocie jest, słuchajcie. Mamy urządzenie nazwane ładnie do ładowania G S M. Słuchajcie, no ciekawostka jest taka, że jak prowadzę jedenaście lat ten profil, a od no dużo, dużo, dużo prędzej miałem do czynienia z telefonami, bawiłem się z tymi telefonami i wydawało mi się, że widziałem już wszystko, to tutaj trafiło się takie coś. Nie pamiętam imienia koledze, tutaj dziękowałem, jeszcze raz dziękuję za ocalenie tego ze złomu. Urządzenie pochodzi ze złomu z Włocławka, o ile dobrze pamiętam, było sztuk kilka. Niestety nie jest w pełni kompletne, ale słuchajcie, tak jak tutaj widać, tutaj do, do zawiasu, do pewnego momentu to jest głębokość urządzenia. Można śmiało powiedzieć, że to jest głębokie na tyle, na ile bankomat. Tam są drzwi otwarte, bo chcę Wam pokazać, jak to wyglądało w środku. Czyli tak, do ładowania G S M domyślać się możemy, że tutaj mieliśmy jakiś wyświetlacz, który pozwalał nam na wybory opcji, nie wiem, wpisanie numeru, wpisanie doładowania do jakiejś sieci i tak dalej. Ten oto telefonik, góra, dół, guzik, czerwone, zielone odbieranie, czyli zatwierdzanie bądź odrzucanie jakiegoś tam wyboru. Guziki, klawiatura.
Tak jak w telefonach stacjonarnych, moi drodzy. Także to wszystko było podłączone. Na dole, jak w bankoma-, w parkomatach można powiedzieć, pewnie wyskakiwało nam potwierdzenie płatności z kodem, jakiś paragon. Instrukcję Wam już pokazywałem. Tutaj logo firmy, adres strony. Sprawdzałem, strona nie jest aktywna, także tutaj nic więcej na temat tego urządzenia niestety się nie dowiemy, chyba że gdzieś głębiej szukając. A tutaj no pewnie mieliśmy wrzut na monety, na papierki, żeby opłacić doładowanie. Doładowania G S M, Heja, Sami Swoi, Simplus, tak, tak, małe logo Ery. Także wnioskuję, wnioskuję, strzelam. Myślę, że tutaj to żadne, żadne mm, wróżenie z fusów, ani żaden, żadne odkrycie, że to urządzenie po prostu musiało gdzieś być fizycznie zamontowane, moi drodzy, w ścianie, tak? Jak bankomat, nie wiem, na dworcu kolejowym, na poczcie. No nie, na poczcie to może przesadziłem, na jakimś dworcu, gdzieś w jakimś miejscu y, użyteczności publicznej, gdzie mieliśmy ogólny dostęp, żeby móc o każdym, każdej godzinie dnia i nocy kupić doładowanie. Natomiast logika podpowiada, słuchajcie, że to jednak musiało być przed czasem doładowań, przed czasem doładowań wydruków z terminali kart, płatności kartą. No wiadomo, nie od początku i nie od zawsze tak popularnie płacimy kartą i nie wszędzie te mm, terminale były. Nie wszędzie można było te wydruki zrobić. Więc były takie urządzenia. Ja osobiście, jak żyję, nie widziałem czegoś takiego na żywo i pewnie już nie zobaczę. Znaczy, no jedno mam tutaj, ale nie widziałem tego na ulicy. Jeżeli ktoś z Was gdzieś widział, to bardzo proszę dajcie znać, bo nie ukrywam, ciekawi mnie temat do zgłębienia informacji, czy to rzeczywiście gdzie było, jeżeli było, jeżeli było, no być było, tylko pytanie, gdzie było, czy się ktoś z Was spotkał i czy były, czy były jakieś fizyczne problemy z eksploatacją tego urządzenia. Słuchajcie, no tyle Wam pokazałem przód, tyle gadania. Tutaj sobie troszkę odsunąłem, o, się będę odbijał niestety. Urządzenie jest dość prymitywne w sumie można powiedzieć, bo u góry wydawałoby się, że mamy lampkę L E D, a to zwykła żaróweczka. Musiałem sobie tutaj kabelek pociągnąć. Tu widzimy od tyłu ten podłączenie guzików. Tak, tutaj no, wnioskuję, że tu był jakiś ekran, zresztą widać, że tu coś było przyklejone. Bardzo żałuję, że yy, zostało to wybebe-, wybebeszone. Masa guziczków. Tu było przykręcone, nawet jeszcze są śruby. Tu był przekręcony pewnie jakiś automat wrzutowy. Tu na dole mamy, w tamtej stronie, aha, tutaj monety wylatywały. Jeżeli coś poszło nie tak, to jest specjalny podajnik i na to wylatywała czy reszta, czy, czy monety, które były niezgodne. No i tutaj pewnie wisiała drukarka i wylatywało potwierdzenie. Także słuchajcie, tak to wygląda od tyłu. Mówię, ja jak to zobaczyłem, mówię, no kurczę, być może jedyne sztuki w kraju, które ocalały. Będzie trzeba zrobić cięcie. Gimbal mi trochę za dużo pokazał wnętrza mojego, więc wytnę to. Okej, wracamy. No to jeszcze raz. Także ko-, kochani, nie wiem, no dla mnie to jest coś bardzo nietypowego. Nie widziałem tego prędzej, nie widziałem tego na ulicy, nie widziałem tego nigdzie na żywo. Także szkoda było, naprawdę szkoda było tutaj, żeby nie skorzystać z tej, można powiedzieć, okazji. No, pra-, kosztowało to parę groszy. Zajmuje w domu kolejne miejsce. Natomiast kto wie, czy to nie jest, słuchajcie, jedyny taki ocalały. Ale wracając do tematu, no pytanie właśnie, czy to wisiało, gdzie wisiało, czy to rzeczywiście pochodzi na przykład z Włocławka, gdzie na złomie zostało znalezione, czy jednak w innych miastach ktoś z Was się z tym spotkał. Także reasumując, urządzenie do wykupowania doładowań, tak przynajmniej wynika z tego sympatycznego napisu, wielkości bankomatu, wrzucaliśmy kasę, wybieraliśmy doładowanie, wpisywaliśmy numer. Pytanie w sumie, bo troszkę ta mm, etykietka nie do końca tutaj jasno określa. Pytanie, czy to generowaliśmy wydruk i sami wpisywaliśmy kod doładowania do telefonu, czy wydruk, czy przepraszam, doładowanie następowało mm, w czasie rzeczywistym na zasadzie doładowania cyfrowego, teraz na przykład przez konta bankowe, ale tego to już chyba się, słuchajcie, nie dowiemy, chyba że ktoś z Was ma takie informacje, to Zapraszam serdecznie, jeżeli będziesz, będziesz chciał czy chciała się podzielić, pisz w komentarzu, bo naprawdę to jest coś, uważam, ciekawego na skalę naszych czasów i wszędobylskich doładowań online i za pomocą terminali. Ok, słuchajcie, to tyle. Życzę Wam miłego popołudnia niedzielnego, właściwie to wieczoru, bo jak to wrzucę, to już będzie wieczór. Spokojnego tygodnia. No i słuchajcie, jeżeli macie tylko ochotę, zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że rozkręcę się trochę i będę wrzucał Wam tutaj więcej informacji. Trzymajcie się, na razie, cześć.